Siema widzowie, w tym odcinku będziemy grali BEDWARS, ale co rundy nasz teksturpak staje się gorszy. Dobra, teraz widzowie, gramy na teksturpakach od najwyższego, czyli 256 do...
Kuźwa, fajne było to teleportowanie TNT.
Schodzimy do 32, 16 i 1. To się nie liczy. Ten na dole.
No co ja zrobiłem?
Najpierw co rundę zmieniamy teksturpaka do najniższych pikseli. Najpierw gramy rundę z tym. Już chciał wybić swoją
A gdzie ty jesteś? O fuck, no znowu jest to z dwoma diamentami, no nie!
Co? Co ty gadasz?
Nie. No i wszystko mi jeszcze zabrałeś.
Tak.
Zginąłem do... No wywaliło mnie do Wojda z dwoma tymi diaksami.
Po co komu dwa diaksy? Co z nimi niby kupisz? No, oprócz tego.
Generatora.
Aha. Prota mówił.
Generator chciałem kupić. Protection. Kuźwa, zielony nam beda niszczy, człowieku.
Jestem w osobnej bazie, jestem u czerwonych.
No to się nie cieszę.
Padłeś?
W ostatnim... Nie.
Nie.
Nie dedłem.
Ja lecę na szarych.
Leć. Dobra, zielonym beda zniszczyłem. Wiktorek ma deda. Oj, Wiktorek jest blady.
Alex, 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 Ala, Alex, Mr. Alex. Ej, to ja.
No nie.
Dobra, lecę dalej.
Jezu, ale byś ten.
Widzę żółtego, a nie, to jest biały.
No, by...
<laughs> Ojeju. No to ja i tak za późno dla niego.
Jest na ten. A, dobra. On tam próbuje do ciebie pójść.
Aha, tutaj nie ma beda.
S.
Dobra, GG's. Także widzowie, jesteśmy już na teksturpaku 32-bitowym. Nie 32-bitowym, tylko pikselowym. Bity to w systemach są operacyjnych.
Ja.
Co? O.
Na tych białych. Dawaj, Janek, budujesz. Oj, oj. Na default, na default.
Bedzik, bedzik.
Niż, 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 niż.
O ty. Ta, oni już obudowali chcieli tym kamieniem. Dobra, ja szybko niszczę. Pup. Jeszcze lecę po tamtego szybko.
Zamykam cię.
No weź, no weź, no debilu!
Janek zginął za nas. Mr. Steve.
Czekaj, mówię, ej, mnie tu. A.
Nas chcieli budować.
Stary, na ciebie czekam w tej bazie.
Nie, do bazy wracaj.
Ja, ale ten fireball był niezły.
Nie chcę się tutaj
Dobra, jestem w bazie, jestem w bazie.
Ty, buduje się do nas, buduje się do nas.
Widzę, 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 widzę.
Przekroczył granicę.
Widzę.
I spadł! Dead.
Dead, dead.
To chyba dobrze.
Ja mam człowieku 5 TNT i 2 fireballa.
To lecimy na nich.
Mhm.
Bo on jest sam, on jest sam.
Kis, a, no kurde.
Dalios. To był Dailos?
O! No ej, no ej.
Dobra, niszcz im beda.
Oni nie mają beda, debilu.
No właśnie, o to chodzi. Niszcz im beda.
<laughs> Nie. O Jezus. Mam żelaznego seta. Bo mam gram jak Bambik.
A ja nie mam, bo ty mi zabrałeś wszystko.
Dobra, idę na czerwono, do czerwonych bazy. Uuu, różowy jest u tych o czerwonych.
To go zabij. Ale go gonisz.
A takiego małego typa. No przecież ja go w 3 sekundy mogę poskładać, ale mi się nie chce po prostu.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
A u różowych?
Okej, idę tam, gdzie on poszedł.
On jest na górze, on jest na górze, on jest na górze, na dachu. Rzucę tam firebola.
Uuu.
U, dobrze.
Cześć. Cześć, cześć, cześć.
U, Janek PvP.
Uuu, GG, GG.
Widziałem cię jakby z tego firebola tak
Dzięki, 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 dzięki.
wyszedł z gry.
Jo.
Kompas.
No. No. Nie wiem po co, ale no przyda się chyba.
No żeby go tego lokalizator. No.
A dobra. PT też sobie kupię.
80 metrów, 180 metrów. On gdzieś w częściach emeraldów jest.
Dobra. Czekaj. Wskazuję na... Dobra. Tam mam, o tam.
Gdzieś tą wyspę, no.
On jest gdzieś tam. Hopa. On jest gdzieś chyba na tych, u żółtych.
Widzę, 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 widzę! U nas, u nas, u nas!
Widzę, widzę też. Chyba nam...
Dedaj, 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 dedaj!
Okej, dobra, szybko dedam, dedam, dedam. I'm dead. I'm so really dead. No on nie zauważył, że my mamy beda. Chłopie.
Pomylił bazy chyba.
Ty, a która to chyba baza była? Chyba to była tamta. Nie no, Gieciku.
Otwiera skrzynkę.
Nie. Tam widzę go, jest na boku i idzie TNT do nas znowu. No bambiczku, no nie robimy.
Na dach, na dach, na dach, na dach. Wypchnął mi firebola, dadłem.
No Hop, hop.
Tuło.
No nie gadaj. Nie śmieszę.
Nie. Deadnij. No nie, no uciekł.
A, no i...
Jest!
O!
Jest!
Wygraliśmy.
Widzowie, widzowie, udało się z tekstupakiem 32-pikselowym. Dobrze, widzowie. Mamy teksturpak 16-bitowy. Pikselowy, nie bitowy, przepraszam.
Bitowy, kuźwa, nie. Bitowy, czego my mamy?
A do czego służą bity? W czym są używane?
No, w dźwiękach, a co? Czym tam?
W systemie operacyjnym Windows i innych.
Ale... Kuźwa, no czerwony tu jest.
Ale czaj, nie rozumiesz czegoś też. Ty też czegoś nie rozumiesz, rozumiesz?
No nie rozumiem. No skoro mówisz, że nie rozumiem.
Sklepik!
Widzę, jak się tam klepiesz 2 na 1.
To banda łysego.
To bambi. O.
Tuło. El Kill Aura. O kurde, ziomek myśli, że mam kill aurę.
Nie, geniusz.
Ej, stary, chodź na szarych.
Uuu. Idę na morskich na razie na beda, ich beda. <laughs> Geniusz. Ja mam pół HP, czekaj, bo jeszcze u nich różowy jest XD w ogóle. No to niezła imba się gdzie. No spoko.
Ten
A ty u kogo jesteś?
Ja jestem u białych i się patrzę, co robią zieloni. Czy on leci do mnie?
Okej, to ja też polecę na białych.
Czy on leci do mnie? Oj.
Uuu.
Ale go zlaguje. Ej, chyba na niego polecę, bo mu coś tam laguje kompa.
Hopa. Lecę pomagać.
Już mu się nie chce bić ze mną, uważaj.
Uwaga, TNT. Fuck no!
Sam <laughs> powiedziałeś uwaga i sam zginąłeś.
Kuźwa. <laughs>
Aha, aha, aha.
Halo.
No halo.
Wywaliło mnie z neta. GG. Ej, zginąłem, a dalej mam lód.
Ej, gdzie jest właśnie ten typ ostatni? Bo jest jakiś morski.
Ty, różowy ostatni został, ale różowi to są bambiki, bo są te typy, które się dosłownie jak ich bierz, to się patrzą na ciebie i nic nie robią.
Mogę ci dać kaktusa. No i spadłem.
Znowu po neciku było i mnie wywaliło.
U różowych jest, u różowych jest. Różowy.
No okej. Nawet wiem, gdzie, w którą stronę się kierować.
O, już nie ma.
Tylko morski jeden został właśnie. A nie! Różowy to jest ten, co podjechał, a morski to jest ten, co się patrzy, jak go bijesz.
A ja myślałem, że to jest Team X.
Kurde, a nie no, ale pro z niego jest. Jak tak widzę tę jego budowlę, jak tak widzę to, tą architekturę, to już mi się obchuźwa.
120 metrów, 150. Mi się wydaje, że on jest u siebie.
Nie no, ale ta architektura jego.
Gdzieś on jest, ale... Na górze?
Nie, nie, nie.
Jak na górze?
Who's holding my baby?
Tego, buduje się, buduje się.
I can see. Znaczy ja fuck. O.
Dobra. Nie, on żyje na MS.
Mm. Mm. Nie, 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 nie. Mamy? No, Emy powiadasz?
Tak.
Fuck, fuck, fuck. Włącz.
No, dobra, jeden blok.
Nie no, fuck, no czemu mi z tego neta wywala? No.
Bo mam słabego neta, nie rage'uj się.
Jak mam się nie rage'ować, jak ja mam dobrego neta? Koniec cały
Ojeju, ojeju. Dobra, widzowie. Następna runda wygrana. I przechodzimy do ostatniego teksturpaka. No i widzowie, jesteśmy na ostatnim teksturpaku. Co to jest? To jest złoto, to jest żelazo, jacie.
Stary, teraz sobie wyobrażam, bo oglądałem kiedyś Assassinka, jak byłem taki mały.
No, nie, to jest wszystko. A, widzowie, nie wszystko będzie jednym pikselem, bo niestety to nie jest zbyt bardzo dopracowany tekstur pack. I przepraszam.
Mi też pod co, fuck.
Ojeju, dwie osoby. Dwie osoby na nas. Czaisz to? Dwie osoby na nas, jeden zniszczył beda, jeszcze drugi przyleciał zniszczyć nam beda.
Nie. A to dwa inne, a to jeszcze dwójka z innych drużyn.
Dobra, co z tym zmontować? Dobra, to ja polecam
Mm. No, tak w sumie lecę na szarych. Ale to są takie bambiczki.
Oj, i znalazł mnie. Żyj, żyj, żyj.
I'm gonna... To drugi coś w sklepie kupuje, to go szybko pokonamy. Dobra, pierwszy jest obity mocno, a drugi ten. Szybko ich podjeżdżaj, gdzie ty jesteś?
Kuba.
Ten jest obity troszkę.
Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawcie lajka i suba. Nara.